Y, Płyta, płyta M T V Unplugged. Y, powiedz mi, czy to jest jakieś, mm, takie swego rodzaju spełnienie marzeń? Pytam, bo nagrywając taką płytę dołączyłaś do grona, y, no, takich artystów jak, y, Bon Jovi, Aerosmith, Eric Clapton, Elton John. Y, jak się czujesz w takim towarzystwie? To jest taki muzyczny szczyt?
Ja myślę, że ciężko pracowaliśmy na to, żeby dołączyć do tej, do tej formuły w ogóle, pomijając ilu tam artystów zagrało, również polskich super koncertów się odbyło w tej formule. Myślę, że my bardzo dużo graliśmy koncertów właśnie akustycznych i, i to nam gdzieś pozwoliło podjąć decyzję o zmierzeniu się z takim formatem, jakim jest M T V Unplugged. Chociaż to też nie była moja decyzja od razu, też na początku wycofałam się, powiedziałam, że chyba nie dam rady, bo też mnie przeraziła ta, ta forma, ta duża forma tego i ta gdzieś tam jakiś, jakiś taki um, odpowiedzialność za, za tę formułę, ale później stwierdziłam, że ej, a kurczę, jak zadzwonią zaraz do kogoś innego i ktoś się zgodzi, pewnie nie, ja to <laughs> odzwaniam i mówię, że biorę ten koncert. Rzeczywiście świetnie było to zrobić i no i t-, tak, to, to, to wiadomo, w naszym przypadku nie stało się to z dnia na dzień, myśmy po prostu parę lat pracowali, graliśmy dużo takich koncertów i pewne rzeczy sobie wypracowaliśmy. Sama, sam koncert był nagrywany jednego dnia, były to trzy koncerty jednego dnia, to był ogromny wysiłek całej ekipy, muzyków, mój, mój wysiłek, no naprawdę mm, bardzo się cieszę, że mam tako, taką płytę w dorobku, opowiem tak, bardzo się cieszę.
No to widzimy się w takim razie na koncertach M T V Unplugged. Y, będą goście. Y, słuchaj, czy był jakiś klucz towarzyski? Janusz Panasewicz, Stanisław Sojka?
Och. Dla mnie to, to są y, artyści, którzy, których ja darzę ogromnym sentymentem, bo jak wychowywałam się w dzieciństwie, to pamiętam, miałam taki plakat rozkładany z magazynu muzycznego Lady Pank. Był taki Janek Borysewicz, młody, przystojny, z pomalowanymi na czarno oczami. Nie ukrywam, że to zawsze w niego się wpatrywałam najbardziej. A natomiast oczywiście, mimo że uważam, że to jest genialny gitarzysta i wspaniały kompozytor, jednak ten Janusz od początku uniósł te piosenki i dał tym piosenkom niezwykłą charyzmę. I te piosenki są dla mnie ponad, ponadczasowe. Dla mnie to jest w ogóle, jak pamiętam, że dostałam propozycję, żeby zaśpiewać na ich płycie tej pierwszej, że mogę zaśpiewać, to po prostu cieszyłam się jak dziecko, no bo uważam, że to jest Jedna z najwybitniejszych polskich płyt rockowych.
Mhm.
Pierwsza płyta Lady Pank i, i do, nie ukrywam, że też zaśpiewamy piosenkę z tej płyty, więc no dla mnie to jest po prostu czysta przyjemność. Przy Staszku Sojce wypłakałam chyba hektolitry po prostu łez.
Mhm.
Miałam jakieś totalne jakieś doły, przeżycia miłosne, niespełnienia, to zawsze tego Staszka słuchałam. Zawsze uwielbiałam jego wersję taką przy samym fortepianie i, i uważam, że to jest, no, no Staszek jest po prostu wybitną postacią, wybitnym artystą, jest wszechstronnie uzdolniony, gra na wielu instrumentach, fantastycznie śpiewa, fantastycznie improwizuje. Oj, no to jest, no nie wiem, co, co ja mogę powiedzieć. Ja przy nich to jestem po prostu jakąś tam szarą myszką, no.
No ale to jest twój koncert M T V Unplugged.
Dlatego miałam taką możliwość, żeby, żeby mieć tych gości. Ta formuła strasznie mi się podoba w ogóle tej, właśnie tego koncertu M T V Unplugged, że można i trzeba zawsze zaprosić gości, więc właśnie moimi gośćmi będą między innymi oni, będzie też Małgosia Ostrowska. To są wszystko postacie, które, których ja, będąc nieco młodsza, wysłuchałam, uczyłam się na, na ich piosenkach i dla, nich, dla mnie to jest ogromny zaszczyt stanąć z takimi postaciami na, na, na scenie. Właśnie takie, takie osobowości, tacy ludzie, którzy tyle lat potrafią się utrzymać na scenie, być w świetnej formie, występować, być czynni, czynnymi zawodowo, tacy właśnie ludzie mi bardzo imponują.